Odcinek, jak wam tu tłumaczyłam, to dziś sobie zrobimy taką podobną do tego choineczkę, tylko że bez lampek. Trochę mi jest smutno, że nie mam lampek, ale jutro kupię z tatą, jutro wydaję stówę. Tak, jutro idziemy do Action po rzeczy, bo będę robić dwanaście stroików, podobno. I jutro chyba po prostu, no co, co ja mam wam tłumaczyć? No chyba jutro włożę te światełka. Widzicie, one są te na zewnątrz, na klejnie. I ja je tak samo zrobię jak tą choinkę, tylko że będzie o wiele, o wiele niższa. Ja w ogóle robię na takich, na czym ja robię? Ta była na takim drewienku, a ta była na takim kartoniku, ale kartonik sobie zostawię. Wezmę drewienko, bo drewienko jest mniejsze, a ten kartonik mi go trochę żal, bo tam można robić wszystko. A jak chcecie mieć takich więcej odcinków, to zostawcie łapkę w górę. Może będzie więcej. Na każdy stroik. Pokażę wam jeszcze świecowe stroiki ze świecą, ale to może innym razem, bo dziś nie. Dziś robimy wszystko fajnego. Chciałem zrobić coś podobnego do tego, tylko że ta choinka będzie co? Różowa. Bo ta różowa choinka, bo ja nie mam innej, o, ja już mam nią włożoną tą laskę i już będzie różowa. Okej, mama? W ogóle to pada. Mam jeszcze dzisiaj sprayować orzechy, bo będę robić i szyszki sprayami takimi, takimi, wiecie. No jakimi sprayami? No jakimi sprayami? No jakimi? No jakimi? Srebrnym i złotym będę sprayować takie orzechy włoskie, bo mam stare. One nie mają być do jedzenia, one mają tylko robić fakturę. No i chyba to są takie kubeczki do lekarstw, bo moje, bo, bo ja, bo ja je ostatnio znalazłem w szufladzie i nie wiem, do czego one właśnie były. A ja się zastanawiałem. A jak nie wiecie, co to klej na gorąco, albo nie lubicie kleju na gorąco, albo nie pracujecie tak jak ktoś inny, to możecie to zastąpić kropelką. I jak nie lubi, jak nie chcecie obklejać jak ja to robiłem, to możecie po prostu sobie pomalować farbką i tyle te kubki. I wtedy też fajnie to wygląda. Właśnie chciałam zrobić z taką farbką, nie? Ale to jest beznadziejny pomysł. Jak macie klej na gorąco, to wszystko zrobi. Naprawdę wam mówię, że większość rzeczy na klejem na gorąco się dużo zrobi, na przykład stroiki.
Będę robić też wianki całe na drzwi. To będzie show, ale nie oszukujmy się. Nie oszukujemy się. To są w ogóle kolorowe, brokatowe laski z... Skąd ja je mam? Skąd, skąd? Z Action! Będą różowe choinki, będą z bombeczkami. No i tyle. No i tyle. No i tyle. Co ja wam mam niby powiedzieć? No, nie wiem, co ja mam wam niby powiedzieć, skoro i tak to nie ma nic ciekawego. Co? Jak macie pomysł, co mam zrobić na czubek tej choinki, to mi mówcie. Ona będzie na pewno różowo, biała i coś w takim stylu. Na pewno będzie mieć srebrne dodatki, ale na pewno nie złote. Bo złote nam tu nie pasują do, zło- do tego różowego, nie? To będzie trochę długi odcinek, bo naprawdę on będzie długi trochę. Bo, bo to jest taki przypadek ciężki. Bo tyle, nie. Bo to jest ciężki przypadek, że on będzie trochę długi. I dopiero ja to teraz zauważyłem. Kochani.
Kiedy życie niespodziewanie.
Widzicie, że ona jest krzywa? Widzicie, że ja ją krzywo przykleiłem? To trzeba być tak, to musi być tak, ta choinka. Gdzieś popełniłem błąd. Tutaj ja bo. Nie no, ona tu się źle przychyla. Przez tą końcówkę. Ja nie wiem, czy to właśnie przez tą górną. Ach. Nienawidzę pracować z tymi stroikami. Oj. I widzę, że już pije. O nie, o nie, to jest takie stracone, o takie fajne niby, niby Tymek, ale ładnie stroiki robisz. Nie róbcie tego samemu, naprawdę. Ciągle gdzieś ten klej mi skapuje. Albo na palec, albo na stół, albo nie wiadomo w ogóle gdzie i co. Oj. O nie, o nie, tu mi się przykleja. No i koszmar. Koszmar. Ona wygląda tak krzywo. Ja... Nie, to nie jest fair. To nie jest fair.
To jest, to nie przypomina choinki. No dobra, trochę debilizm. Trochę roboty poszło na śmieci. Jak to wygląda od przodu? No, tragicznie. Tragicznie wygląda od przodu. I mam tak mało lasek w ogóle. Ja chyba w ogóle... Tamta choinka, ona jest w ogóle wyższa. To, to never. Ta choinka, ona ma tyle. Trzeba ma... Ona ma tyle wzrostu, co ta, tylko że ona tu od tej części, tu też ma obklejone, to ona jest trochę wyższa. Ta jest taka bardziej dla dziewczynki, powiedzmy. Dla kogo ja nią robię? Ja nawet myślę, że ja zrobię dwadzieścia stroików i może jeszcze dzieciom dam ze szkoły, ale nie wiem, czy będę tak dla każdego robić. To się okaże. Jak, jak nikomu tego nie dam, to albo zostawię dla, dla siebie, albo dam, albo dam Adzie nią tą różową choinkę. Nie mama? Ada to jest siostra Dominika, czyli tak powiedzmy mojego kolegi. No i to jest niestety, kochani. Możecie zobaczyć efekt końcowy w moich profilach. A teraz bye bye.